Także witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie taki rekreacyjny, przyrodniczy, taki ładny i przyjemny. Połapiemy sobie Pokemony na AR-ze w takiej ładnej lokalizacji, jakim jest Park Oliwski. I zaczniemy sobie od łapania z questa Absola. Ale będziemy to łapać trochę w inny sposób, że będziemy widzieć telefon na kamerze, a nie obok mnie, jak zwykle to na filmikach.
All I would do is adore you all of the time. I'd like to. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. If I may, if I may. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you. I'd like to love you night and day. If I may, may, may. I'd like to. I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you. I'd like to love you, love you.
Waiting to be forevermore. Oh yeah.
Baby, baby, when it I know. When the morning.
Także czas na małe podsumowanie eventu. A więc moje dropy Shiny z eventu Adventure Week to Shiny Aron, Shiny Ho-Oh, Shiny Ho-Oh, Shiny Aron, Shiny Ho-Oh, Shiny Aerodactyl, Shiny Aerodactyl, Shiny Omastar, Shiny Aron i koniec. Bo te trzy Ho-Oh to już były przed.
A Aerodactyl?
Mówiłem przed chwilą o dwóch Aerodaktylach. Także niestety brakuje mi jednego Omanyte'a. Brakuje mi Kabuto i Kabutopsa, aby mieć cały komplet nowych Shiny Pokemonów. Zamiast tych nowych, to poleciały mi w czasie eventu 3 Arony Shiny. W tej chwili mam 5 Shiny Aronów. Znaczy Aron, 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 Larion i Egron. Także jest po prostu zajebiście. Mam nadzieję, że wam taki śmieszny odcinek się podobał. Tu jeszcze mamy Kabuto, może będzie Shiny. O, zobaczcie, zwykły, dziwne. Ja go sobie jeszcze złapię. Także pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrybowaniu tego bardzo fajnego kanału o Pokemonach, o tym, aby zobaczyć, jakie zajebiste są linki w opisie filmiku, je sprawdzić, je kliknąć. I to było na tyle, także widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć, pozdro i takie tam.